Zaczekaj tu. Twój ojciec ma dla ciebie...
Małą lewicę.
Wow, a jaką?
Gdybym ci powiedział...
Już byś się spuścił.
To ja.
Obiecuję, że się nie spuszczę.
Hu, niezły z ciebie spryciarz.
Powiedz mi, stryjku.
Nie, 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 nie. To dotyczy tylko was.
Dwojga.
Rzecz między...
Tobą a Nalą.
No i się spuściłem.
Tak. Wiesz?
Zerżnę twoją starą.
Pójdę z tobą.
Nie. <laughs> Nie. Ty zaczekaj.
Bywałem.
Chyba nie chcesz
Zerżnę swojej starej.
tak jak ostatnio.
Skąd o tym wiesz?
Simba, to wszystko.
Rżnąłem twoją starą.
Ty też?
O, tak. Szczęście, że na czas.
Używam kondomu.
O, szczerze mówiąc, słaby masz ten...
Wytrysk.
Poćwicz trochę. Hmm?
O, dobrze. Stryjku, stój!
Dobra ta moja stara?
Simba, nie pytaj, zabójcza.